Co się nawet dzieje? Zobaczymy czerwonej porzeczki.
Co się dzieje w mojej cukierni? Co się tutaj stało?
Co się dzieje? To było dziwne. O nie. Wodny Shopkins. Mam go.
Mamy sześć wodnych Shopkinsów. Chodź do mnie. Udało się.
Przy tym już nic się nie da zrobić.
Ale kolejka do fryzjera morskiego.
Wiem, musimy coś zrobić.
Mamy siedem wodnych Shopkinsów.
O nie. Nie widzę tej pizzy.
Wiem, co zrobię. Gotowe. Zobacz, co tutaj mam. O! Nowa farba do płetw. Właśnie tak. I zebrałam tych cukierków, żeby ją zrobić.
Już mamy osiem wodnych Shopkinsów w naszej kolekcji.
Czy to są wodne Shopkinsy? Mamy dziesięć wodnych Shopkinsów. czterdzieści więcej do zebrania.